Dzień dobry w ten umownie piękny piąteczek. Dziś świat bawi się z nami intensywnie w dobre i złe wiadomości. Czeka Was garść informacji o nadchodzących grach i walce z AI, ale też bardzo smutna wiadomość o śmierci uwielbianego przez polskich graczy odtwórcy roli Vernona Roche'a oraz o drugim epizodzie telenoweli pod tytułem Bungie. Zaczynajmy. Microsoft odkrywa karty przed tegorocznym Gamescomem. Na wydarzeniu zobaczymy ponad 50 gier, za które odpowiadają deweloperzy z rodziny Xbox Game Studios, a także z Bethesdy, Blizzarda oraz studiów zewnętrznych. Nie zabraknie tytułów, które fani będą mogli chociażby trochę ograć w kolonii. Można tutaj wspomnieć o grze Ara History Untold, Stalker 2 czy mocno wyczekiwanym Vessel of Hatred, czyli dodatku do Diablo 4. Poza tym czekają nas prezentacje Avowed, Indiana Jonesa oraz dodatku Shattered Space do Starfielda. Podczas eventu Xbox uruchomi Gear Shop, w którym zainteresowani kupią różne akcesoria gamingowe oraz przygotuje konkursy z ciekawymi nagrodami. Jeśli nie możecie osobiście uczestniczyć w tegorocznym Gamescomie, a chcecie śledzić pokazy powyższych gier, to nic straconego. Od 21 do 23 sierpnia Microsoft będzie realizował streamy. No i nie zapomnijcie o Gamescomowym Opening Night Live, który odbędzie się 20 sierpnia.
В них сенс.
Zwolnienia w Bungie wyzwoliły wśród byłych pracowników bardzo negatywne emocje, a ich docelowym punktem stało się przywództwo. Szczególna krytyka spadła na dyrektora generalnego firmy, czyli Pete'a Parsonsa. Po tym jak CEO został wezwany do rezygnacji ze stanowiska, zablokował swoje konto na Twitterze. Byli podwładni nie zamierzali jednak odpuścić i zaczęli wypominać szefowi drogie hobby. Kiedy Sony przejęło twórców Destiny za kwotę 3,6 miliarda dolarów, Parsons kupił 20 klasycznych pojazdów, a Corvette z 1961 roku za ponad 90 tysięcy dolarów nabył 2 miesiące przed kolejną partią zwolnień. Szef Bungie zapraszał nawet swoich podwładnych, aby oglądali jego kolekcję, a niektórzy otrzymali taką propozycję chwilę przed tym, jak dowiedzieli się, że zostali zwolnieni. W ciągu ostatnich 2 lat CEO przeznaczył około 2,4 miliona dolarów na wozy. Kotaku poprosiło szefa studia o komentarz, ale gdy to nagrywamy, to nie dostało jeszcze żadnej odpowiedzi.
This place.
Czas rozliczeń finansowych w branży trwa. Miniony rok fiskalny teoretycznie okazał się słaby dla From Software, ale od razu uspokajam, ze studiem wszystko jest dobrze, a to tylko liczby. Twórcy Elden Ringa i serii Dark Souls odnotowali ponad 103 miliony dolarów przychodu, czyli 29% mniej niż rok wcześniej. Te spadki są naturalne i studiu nic nie grozi, bo to wszystko wina Elden Ringa. Gra zadebiutowała wprawdzie jeszcze przed rozpoczęciem roku fiskalnego 2022, ale walnie przyczyniła się do niesamowitych wyników finansowych From Software w 2023. Zaskakuje jednak co innego. Sprzedaż Armored Core 6 Fires of Rubicon przekroczyła 3 miliony egzemplarzy. To niewiele w porównaniu z Elden Ringiem, ale lepiej niż przewidywała spółka. Zwłaszcza że Armored Core to seria udana, ale raczej niszowa. Pozostaje wszystkim firmom życzyć takich słabszych lat oraz niszowych produkcji. Mamy też dziwne przeczucie, że rok 2024 będzie należał do tych lepszych. Shadow of the Erdtree już zeszło w 5 milionach egzemplarzy i to raczej nie jest koniec.
Stormgate, czyli gra twórców Warcrafta 3 i Starcrafta 2, zadebiutował we wczesnym dostępie. No i cóż, pierwsze reakcje nie nastrajają optymistycznie. Trudno mówić o sukcesie frekwencyjnym. Rekord aktywności dnia premiery wyniósł niecałe 5000 graczy bawiących się równocześnie. Co gorsza, już drugiego dnia ten wynik mocno spadł, bo wczorajszy szczyt to raptem około 2,5 tysiąca użytkowników. Mówimy jednak o płatnym Early Accessie, podczas gdy 13 sierpnia Stormgate przejdzie w model free-to-play i może wtedy frekwencja podskoczy. Spora część graczy pewnie postanowiła te 2 tygodnie poczekać. Większym problemem jest odbiór gry. Stormgate ma obecnie tylko 56% pozytywnych recenzji na Steamie. W wielu recenzjach powtarzają się opinie, że gra nie oferuje niczego oryginalnego, a w dodatku zawiera sporo błędów technicznych. Niektórym strategia przypadła jednak do gustu, pomimo kiepskiego stanu technicznego, i tacy gracze chwalą wykonanie i miodną rozgrywkę, zwłaszcza w multiplayerowych starciach 1 na 1. Wysoki poziom skomplikowania gry jest często uznawany za zaletę, bo daje nadzieję na zabawę przez długie lata. A wy, drodzy widzowie, jak? Próbowaliście może grać? Jeśli tak, to podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Jennifer Hale, czyli aktorka dubbingująca żeńską komandor Shepard z Mass Effecta, wypowiedziała się na temat wykorzystania głosów generowanych przez AI. Aktorka dołączyła do kolejnego strajku gwiazd Hollywood zrzeszonych w związku zawodowym SAG-AFTRA. Od ponad półtora roku trwały negocjacje w tej sprawie, ale nie przyniosły rezultatów. W związku z tym 26 lipca ruszył nowy protest. Do porozumienia nie doszło w sprawie wykorzystania głosów aktorów przez algorytmy sztucznej inteligencji. SAG-AFTRA chce mieć pewność, że wydawcy i deweloperzy gier wideo zadbają o zabezpieczenie aktorów przed przetworzeniem ich głosów przez AI bez zgody i zapłaty. Hale napisała, że twórcy wielu wspaniałych gier podpisali już porozumienie ze związkiem, a opór stawia tylko kilka korporacji żądnych nieetycznego zysku. Dlatego uważa, że aktorzy łami strajki strzelają sobie w stopę i zachęca, by nie podejmowali takich zleceń. Artystka podkreśla, że aktorzy głosowi i tak są gorzej opłacani od gwiazd filmowych i telewizyjnych i przy obecnych propozycjach opornych deweloperów praktycznie nie dostawałaby nic. Aktorka dowodzi, że jeśli protest zostanie zignorowany, to może to dać pretekst do podobnego wykorzystywania AI w innych miejscach. Tak ciekawe narzędzie, a jednocześnie tak niebezpieczne bez odpowiednich regulacji. Mamy dwie wiadomości dla fanów Obsidianu. Zła jest taka, że Avowed najprawdopodobniej zostanie opóźnione. A dobra, no to nie jedyne RPG, nad którym pracuje firma. Jak donosi Tom Warren z The Verge, premiera Avowed odbędzie się w pierwszych miesiącach 2025 roku. Podobno jest to spowodowane dość napiętym kalendarzem wydawniczym Xboxa w ramach Game Passa. Pierwotnie RPG miało ukazać się jesienią, prawdopodobnie gdzieś między Call of Duty Black Ops 6 a aktualną datą Stalkera 2. Jesień to ogólnie dość tłoczny okres i nic dziwnego, że Microsoft nie chce, by gra ucierpiała tak, jak wydane kiedyś przez EA Titanfall 2, które wciśnięto między premiery CoDa i Battlefielda. Poza tym Avowed oraz The Outer Worlds 2 to nie jedyne gry, nad którymi pracuje Obsidian. Źródłem tych doniesień jest profil LinkedIn pracującego w studiu Daniela Kabuko. W swoim CV napisał, że od lipca pełni funkcję dyrektora artystycznego przy niezapowiedzianym projekcie studia. Raczej nie miał zgody na ujawnienie tego faktu, więc wzmianka szybko zniknęła, ale mleko już się rozlało.
Biorąc wszystko pod uwagę, nie powinniśmy się spodziewać szybkiego ujawnienia tajemniczej gry. Na razie możemy jedynie zgadywać, co to będzie. Pozostajemy jednak optymistyczni, bo w końcu to Obsidian, a to studio poniżej pewnego poziomu raczej nie schodzi. Raczej. Wczoraj świat obiegła przykra wieść o śmierci Krzysztofa Banaszyka, polskiego aktora teatralnego, filmowego i dubbingowego oraz lektora. Aktor podkładał głos wielu postaciom ze znanych i lubianych gier wideo. Mogliśmy go usłyszeć w grach studia CD Projekt w roli Vernona Roche'a, którego bardzo dobrze na pewno znacie. Banaszyk wcielił się również w Geralta w bardzo popularnych wiedźmińskich słuchowiskach. Aktor użyczał głosu zarówno pobocznym, jak i głównym bohaterom w innych grach wideo, takich jak The Last of Us, Mass Effect 1 i 2, Infamous, StarCraft 2 czy Halo 4 i oczywiście wielu, wielu innych. Dubbingował także postacie z zagranicznych filmów czy animacji, chociażby z Dragon Balla, Kung Fu Pandy oraz Hobbita. O śmierci Krzysztofa Banaszyka poinformował m.in. Związek Zawodowy Aktorów Polskich oraz CD Projekt Red.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię. To może przekonaj ich, żeby tego nie robili. Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Play of Battle, czyli polski RTS o współczesnych polach bitwy, dostał właśnie nowy materiał z rozgrywki. Film pokazuje gameplay z wczesnej wersji gry, koncentruje się na wykorzystaniu czołgów podczas starcia w mieście. Wideo zarejestrowano w oparciu o wersję pre-alpha gry, więc wiele rzeczy może jeszcze ulec zmianie. Ogólnie jednak nagranie daje niezłe pojęcie o kierunku, w jakim zmierza projekt. Ambicją autorów jest odwzorowanie w pełni współczesnych konfliktów. Będziemy dowodzić jednostkami w czasie rzeczywistym podczas bitew, ale też pokierujemy państwem na poziomie strategicznym w stylu znanym z gier Grand Strategy. Za grę odpowiada studio Noobs from Poland, a wydaniem zajmuje się firma Play of Battle, której współzałożycielem jest popularny dziennikarz Jacek Bartosiak. I to tyle w dzisiejszym Fleszu. Mam nadzieję, że wczoraj na koncercie Taylor Swift bawiliście się bardzo dobrze, a jeśli nie, to macie jeszcze dwie okazje. Ja za to chyba pogram w WoWa przed dodatkiem, bo jest właśnie darmowy weekend i nie musicie posiadać abonamentu. Trzymajcie się, na razie.